A tego się na pewno nie spodziewaliście, bo ja też się nie spodziewałem. Dzisiaj zaskoczył mnie tu w Hiszpanii kryzys piwny, bo święto mają narodowe, ja zapomniałem, znaczy nie pamiętałem, ale źle sprawdziłem godziny zamknięcia sklepów. Teraz dopiero mogłem gdzieś wyskoczyć i patrzę, a tu obok otwarty sklepik bułgarski z różnymi pysznościami, między innymi z piwem bułgarskim. Więc dzisiaj nie lada raryta na kanale, bo przed nami piękne piwo z Bułgarii. W fajnej butelce, w bączku. Piwo się nazywa Szumeńsko, tak? Piwo. I tu napisali, że legendarne szumeńsko piwo. Piwo ma 5,3 alkoholu i tyle o nim wiem. Widziałem też, że też specjalno, to jest napisane. Specjalno, czy jakieś... Naprawdę chyba w życiu nie piłem piwa bułgarskiego, wstyd się przyznać. Ale dawno tam nie byłem. No to wypiję w Hiszpanii piwo bułgarskie, zobaczymy. No zgaduję, że jest to leżak, 5,3 alkoholu, jakaś dwunastka, jakiś full po prostu. Tak myślę, ale co to będzie, to zobaczymy. Aha, jeszcze przylukałem, że każda z tych butelek, które widziałem, czy nie każda, przesadzam, ale tam sporo stało i one się różnią obrazkami, mają jakąś linię, że robią 3 czy 4 różne obrazki. No to fajnie, bardzo fajnie. To otwieramy. No pachnie, o ile... Uff, to mój nos. Pachnie takim płaszczakiem z dawnych czasów, który był nomen omen w takich samych butelkach. Piana nie jest zła, słuchajcie. Piwo ma fajny słomkowy kolor. Piana jest dosyć gęsta. Nie znika wcale tak bardzo szybko. Jest drobna. No, tutaj ciężko już coś wyczuć. Nie czuć. Czy ja nie czuję? Napijmy się.
Piwo jest delikatne. Czekam na goryczkę, żeby się nie powtarzać. Słodowość jest taka zrównoważona, nie? Ono nie wchodzi w słodycze, jest delikatna. W ogóle piwo ma charakter bardzo delikatny, gładki. Nie jest przesadnie słodowe. Tak smakuje. Jakaś jedenastka nawet. Użyję mojego ulubionego słowa. Piwo jest bardzo pijalne. Naprawdę fajne piwo. Bardzo fajne piwo na upał. Nie czuję żadnych wad. Nie ma ani kapcia, ani jakiegoś DMS, ani jakiś karton, ani jakieś warzywa. Nic z tych rzeczy. Nic z tych rzeczy. Bardzo przyjemnie się to sączy. Bardzo fajne piwo. Takie do napicia. Gorycz jest bardzo delikatna. Bardzo, bardzo także leciutko zaznaczona goryczka. Także to żaden pils, to po prostu Helles, no. Ono smakuje, słuchajcie, jak fajny Helles niemiecki. W tą stronę bym szedł. Ono tak smakuje. No trochę taki, to jest taki trawiasty, troszeczkę łąkowy takie piwo. Z lekką właśnie nutą taką goryczki na końcu, ale no przyjemną. Helesik. Bardzo fajny helesik z Bułgarii, więc jak będziecie mieli okazję gdzieś kupić, to nie lękajcie się. Nie lękajcie się, bierzcie. Bierzcie i pijcie. Na razie, trzymajcie się.